Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Dzisiaj dzień drugi Go Festu Globalnego. Godzina dwadzieścia po piątej, zostało czterdzieści minut do końca eventu. Zrealizowałem obydwa tak naprawdę dni eventu w pełni na Incensie i na Go Plusie. Oczywiście na Pokeball Plusie. Całe dwa dni oczywiście zrealizowaliśmy tylko i na tym. I śmiało mogę wam powiedzieć, podsumowując, że totalnie się nie opłaca. <laughs> To, to już oczywiście nie jest nowość, to jest w ogóle bardziej rzecz taka już zrozumiała przez wiele lat użytkowania przez wiele osób e, tego urządzenia, że po prostu kupuje się Go Plusa tylko w momencie, kiedy tak naprawdę nie możecie grać. I to sprawdziło się. W tym przypadku ja nie mogłem grać przez dwa dni, miałem poważne wydarzenie, którego nie mogłem ominąć za cholerę, także jestem w pełni świadomy tego, co się stało i bym tego nie zmienił. I w tej chwili staram się zrobić wszystko, co mogę. Jednak podsumowując, co osiągnąłem używając tylko i wyłącznie Incensa i takie normalne domowe spawny oraz y, przy użyciu Pokeball Plusa. Przede wszystkim ukończyłem challenge. Te pierwsze challenge, które są na... Oczywiście rajdów nie robiłem żadnego, czy nie, robiłem na akcję tylko kilka rajdów i też przyjąłem kilka zaproszeń od was, ci, którzy mi wysłali. Oczywiście w momencie, kiedy mi się rozłączał Go Plus i przychodziłem, żeby go podłączyć ponownie. Także wszystkie te challenge ukończyłem tylko za pomocą oczywiście Pokeball Plusa. Ja oczywiście już wyłączyłem Pokeball Plusa, bo jednak chcę skorzystać z tego eventu na tyle, ile jest to mi dane. I tak, ile zgarnąłem? Przede wszystkim Shiny. Wiele osób po prostu mówiły różne liczby, nie? Jedni mi pisali, że piętnaście, drudzy, że dwadzieścia, ale było takie niesamowite zróżnicowanie. Jeśli chodzi o obydwa dni, na chwilę obecną, w pierwszy dzień jedna osoba dostaje piętnaście, druga dostaje zero, zero, zero albo jeden. Ja byłem y, wśród osób, które trafiły, uwaga, sto sześćdziesiąt siedem y, Pokemonów złapanych wczoraj. I wśród nich jeden, jedyny Shiny. Tylko i wyłącznie jeden Pidove Shiny. A z dnia dzisiejszego to przypadkiem kliknąłem bodajże na... I to kliknąłem. Nie zapomnia, zapała mi tej Go Plus, tylko kliknąłem przypadkowo i wypadło mi co? I wypadło mi Wailmer. Także Wailmera miałem, Pidove jest moim nowym Shiny, wcześniej go nie miałem. A ja oczywiście jedną rzecz muszę tylko powiedzieć, że no niestety, ale yy, go, go, Gotcha, czy też nawet inne urządzenie właśnie autołapające nie jest w stanie zrobić questów w żaden sposób. I oczywiście ja teraz walczę o końcówkę, że powiem, dnia, żeby ukończyć te questy. Quest w tej chwili, jakby zobaczyć, chyba crate'y muszę wykonać, e, podkręcone pokebole, rzucić malinki i tak dalej. No tego się nie da zrobić przy, przy użyciu e, Pokeball Plusa, ani też innego autołapacza, bo one po prostu nie aplikują ani grate'ów, ani podkręconych, ani itemków w trakcie łapania. Dobra, co ja mam do osiągnięcia? Przede wszystkim sprawdzimy questciki. W prawo, w prawo.
Podkręcone bole, great throwy i great podkręcone. Także robiąc great podkręcone robimy wszystko. Oraz Re możemy kończyć. Oczywiście jest to quest, który wam mówiłem, znaczy nie quest, tylko sam sobie Nihilego. Ten quest mają tylko osoby, które mają bilety. W sensie, że bez robienia rajdów mogą trafić Nihilego. I jest to z questu, czyli niższy level mogą trafić. Ten ziomek, on oczywiście jest z Ultra Recon Squadu i on w, fabularnie w oryginalnej serii gier, jak też w karciance, nie był a, formalnie. Jeśli chodzi o te postacie, to było ich cztery i każdy miał inne imię oczywiście i było dwójka z nich w wersji Sun i dwójka była w wersji Moon. Ale oczywiście ich imiona pochodzą bezpośrednio od e, roślin wodnych. Gdyby ktoś się tak pytał, to chodzi o to, że oni po prostu e, przeszli przez tą wyrwę czasoprzestrzenną i oni pochodzą z innego uniwersum i oni przybyli tutaj, bo właśnie to się e, otworzyły i Kosmog e, stworzył te, jest w stanie stworzyć te e, dziury czasoprzestrzenne i dzięki temu oczywiście możemy dostać się do innego uniwersum w tym przypadku. Zrób raid. To zrobi się Snapchat transfery. No to też GoPro tego nie zrobi. <laughs> Dragalgę mamy podwójnie. Ja tego łapię bardziej. Drillbur nie może być shiny. Nawet podczas tego eventu, ale jak najbardziej on się nadaje, tak jak wam powiedziałem, na Master League i na rajdy również jest świetny. Pół godzinki niemalże równo od teraz, koniec eventu. Nigdy nie śmiałem e, kończyć tak naprawdę researchu na koniec eventu lub też po evencie. Bo jakoś tak zawsze mam tego świadomość tego, że no kurde, nie zdążę i później będę miał w ogóle możliwości tego zdobycia, nie? Tutaj ten na dziko może być, to jest rzadkość. Ale też nie jest shiny. Akcję do tego sobie odpuszczę, biorę akcję. I drugi jest akcja na dziko. Uuu, złoty, kolorowy, super ekstra. Tylko może na dziko będzie miał lepsze szczęście do tego, żeby będzie shiny. Jedyne z tego eventu to mógłbym powiedzmy żałować, że tego tych akcji sobie nie nałapałem. Ale z racji tego, że to jest na evencie, tego można było sobie nałapać dużo, mnóstwo osób będzie mogła się szczycić tym, że ma jakieś super ekstra sztuki i ten Pokémon już no, nie będzie takim jak wcześniej, że będzie mega rzadki i tak dalej. Tego też mają wszyscy. O, na akcję. Na rajdu. Świetnie. O, dziękuję, stary. Już cię bardzo lubię. Znaczy ogólnie cię lubiałem wcześniej, ale... <laughs> Jeszcze jednej rzeczy żałuję. Bardzo żałuję jednej rzeczy podczas tego eventu. Kupiłem sobie <laughs> jakiś czas temu, bo oczywiście powiedząc jak wyglądał GoFest mój z tamtego roku, kupiłem sobie wygodne buty. I nie wykorzystałem ich na, wiecie, ośmiogodzinną sesję gry. <laughs> Tego żałuję, <laughs> że nie wykorzystałem. Ale będę miał szansę zrobić to w Berlinie. Także tam będzie solid, solid materiał z tego eventu. Tak coś czuję. No, niestety nie shiny. Eee. Pierwsze ukończone. Eee, tutaj mamy... O, jeszcze po jednym, ale fajnie się złożyło. Byle co. Venipede nie może być shiny, ale... Ale... Ale może być great. <laughs> Zaciął się ekran. <laughs> Jak się dziwnie zacięło. No siedzi. Dwa researche zakończone. I to po prostu jedyna rzecz, która mi się bardzo nie podoba, już tak po wielu e, zrobieniach yy, Best Buddy, że kurde, zawsze tylko można używać jednego Best Buddy. To takie, niby masz ulubionego kumpla najlepszego, ale chciałbyś używać jeszcze pozostałych. <laughs> Serio. No takie, ja bym chciał tak jeszcze pokumplować się z innymi, tak, tak jednocześnie, tak, bo wiesz, nieraz my mamy takie ekipy przyjaciół, nie? Eee, shiny, check, nie shiny. No jak powiedziałem, jego fajnie mieć, ale na przyszłość, jeżeli będzie zmiana ataku, ten otrzyma jakiś inny atak, być może Fairy. Fajnie by było, gdyby dostał Fairy atak na szybki, to coś by z niego było, a tak to kicha, lury. No lury teraz już odpada, chociaż chyba użyłem lura dzisiaj. Torkoal, to psa wcześniej się łapało. O kurde, Beartica, nawet nie wiedziałem, że on może się respawnować. Ser nawet nie wiedziałem. Ale poczekajcie. Najpierw mamy profesora Willowa, który rzekomo miał zniknąć yy, właśnie z dzisiejszym dniem, nie? Ci, którzy wczoraj ukończyli, mamy już Shaymina, nie ma czasu do stracenia. trzydzieści różnych, dwa ekscelenty podkręcone z rzędu i dwadzieścia ekscelentów. Oczywiście ja wybrałem tą wersję Master, jak coś, żeby mieć złoty medal, a nie jakiś brązowy. Eee, excellent, oj, mogłem rzucić od razu, ale się bałem troszeczkę. Jest ekscelencik i... Sowa, chociaż kurde, Beartic byłby lepszy. O, to się zacięło. <laughs> To jest drugie takie zacięcie. Ale to takie na poważnie? Seriously? Oho! No idealnie na wizję. Patrzcie, kurde, gra się zacięła. Totalnie zacięła się. piętnaście minut do końca, a ja nie, nie ukończę questów. <laughs> Ale jazda. E, na tym ekscelencie... O, ty był mógł, ale on nie może być shiny. Niestety nie może być shiny. Ale może, bo może on chyba tak jest daleko. Kurde, mam wątpliwości, ale może być daleko. Kurde, jak on jest daleko. Nie rzucę ekscelenta do niego. Challenge, mówicie? Challenge. Kurde, aż, aż, aż wiecie co? Aż kurde banana rzucę, nie? Challenge. Ekscelenta rzucić do muka. <laughs> O, było close. Było close. Ale złapany. Dobra, niestety się, troszkę za daleko jest, no, no wybaczcie mi. E, dwadzieścia, jeszcze, jeszcze piętnaście. A tu dostajemy co? Majmika. Coś, coś tak słyszałem, że rzekomo miał być dzisiaj większy wysyp shiny. W sensie, niby na nocce było tak, że e, shiny to powinno się sypać e, pierwszy dzień tylko, nie? A w drugi powinno być umiarkowanie, na shiny tylko na dziko, znaczy na, na rajdach i po prostu totalny chill. Jednak nie, nie, totalnie nie. Po prostu zdecydowali się, że tak nie będzie. I miał być porównywalnie y, jakoś shiny do dzisiejszego dnia, w sensie do wczorajszego. Ale też słyszałem niektóre przypadki, że po prostu przez pięć godzin ani jednego shiny i naraz w ciągu ostatnich trzech godzin ktoś trafił piętnaście. Także też takie były przypadki. Tak, tak, to tak em czuł, nie? Tak em czuł, że tak może być. Czekaj, jakiś quest tam mam do ukończenia jeszcze?
Excellent Rival. Transfer Pikachu, najlepiej te wszystkie te kwiatuszkowe. Ukończony kolejny etap tego Re-, Reese Arrival. Jest to wersja Pokémon Go, uniwersum Pokémon Go i to ona się od-, odbiega od tej oryginalnej serii gier trochę. Ziomek dał nam Drillbura. Czemu Drillbura? Nie wiem. I kolejna rzecz, której, której po prostu ja im, nie wiem, zaraz im wytknę, bo kiedyś można było przy odbiciu w po-, Pokeballem od naszego ziomka, od naszego Pokemona na Buddy, można było trafić, jeżeli się trafiało na Excellenta, można było otrzymać, otrzymać Excellenta. Tutaj już cho-, od dłuższego czasu już tego nie ma. Dobra, mamy rajdy, spoko. Wormhole i Portal Intro Ultra Space. Ogólnie też, e, z tymi ultra, e, dziurami to oni po prostu poszli na, na mega łatwiznę. Współczuję. E, dobra, mamy tutaj jakieś dalej obserwacje Ultra, e, Bestii. Znam oczywiście symbionta, który nosi nazwę pierwotną U B zero jeden w ich, e, tam czasoprzestrzeni i on się nazywa Nihilego. E, on z tego co wiem, to on może przejąć umysł, e, innego Pokemona. I co coś tam było, że on po prostu jest mega mocny, jeśli chodzi o swoje umiejętności. Ale coś czuję, że tam w historii to powinno być tak, że on się przeniósł do tego innego wymiaru, a on wrócił. Ziemne pok-, o, morda, ja to nie dam radę, tam powinien dać radę. A tutaj te ekscelenty. Ekscelenty i czte, ileś tam różnych poksów. Tego nienawidzę w ogóle Swinubów łapać w ogóle na... Właśnie, bo kurde u nich nie wiadomo jakie kółeczko, ale zawsze będzie takie lipa. Zawsze będzie yy, tutaj, yy, że to jest great, a nie excellent. Złap się jako... Nie wiem, ja go łapałem. Także to będzie trzydzieści różnych, to będzie jakiś inny. No, pokaż się trzydzieści, to będzie pamiętał dokładnie. Nie, trzydzieści siedzi, dobra, ukończone. Także na te groundy to się nie uda teraz zrobić, niestety. Chyba że w tym... Czyli w tym parku jest jakiś... Jakie jest gniazdo? Nawet nie jestem pewien w tej chwili, czy jakie jest gniazdo w tym parku. Ale jestem na ostatnim etapie. Nic nie jest źle. I... O panie, mamy tego. Trafiony na koniec eventu, idealnie. Widzieliście to? Tego nie było wcześniej, chociaż kurde przy, yy, w tamtym na GoFestie była, wiecie, scenka ze śpiewaniem. To się zmieniło? Nie włączyłem muzyki? Friendsy. Jeszcze raz historyjka. Dobra, muzyka jest GoFestowa. Na koniec o godzinie osiemnastej łapię Shaymina. Ale czekajcie, nie ma jakiejś unikalnej muzyki. Jest standardowa. Shaymin wychodzi z kwiatków. A, to jest ta muzyka, która normalnie jest, była kiedyś w nocy śpiewana, wiecie, w wersji tej takiej fajnej, ze słowami.
A, i też nie ma tego znaczka. Nie ma znaczka. Jak się łapie. No jeżeli by tak wprowadzili, wiecie, łapanie poksów w, w grze, normalnie, na różnych takich, wiecie, tam gdzie się przebywa, nie wiem, w mieście, no to jest teren miejski i tak dalej, to było zacne. Dobrze, to i troszeczkę wieś. <laughs> Muzyka wyłączę. <laughs> Dobra, do trzech razy sztuka standardowo przy mitykach. Excelenta trafiony. Ty, tam był great? Nawet nie wiedziałem, że tam było kółeczko. Zobaczymy dokładnie minutę po. Pysik! Trafiony teraz, o matko, ja mam walczący Hidden Power. Okropna I V jak zwykle. Seed Flare. No, event się skończył. Skończył się event. Spawn oczywiście pewnie będą się za chwilę zmieniać, ale ukończyłem quest. Ukończyłem na czas. I mam złoty medal. Mam złoty medal i pozę. W końcu mam złoty medal. W sensie tego chciałem, nie? I zostaje mi tylko Ria i challenge level pięćdziesiąt. <laughs> Rajdów od groma muszę zrobić. Dawno nie miałem tak możliwości, wiecie, tak sobie jeden koło drugiego Rockrufa zrobić. To mi się najbardziej podoba w właśnie GoFestach, że jest mnóstwo rajdów takich, które są mega interesujące, które ci interesują najbardziej, nie? A nie takie wybiórcze, które są takimiś torakatami i tak dalej. I pierwszy, zwykły. I drugi Rockruff. Tak samo szybko poszedł jak pierwszy. Czy w końcu? <laughs> Nie, nawet nie łapię. Wprowadziłem dane do e, GamePressa i z tego co widzę, to pomijając e, Mega Beedrilla, Shadow Victreebela i Shadow Virepluma, to nasz Nihilego jest najsilniejszym Pokemonem bez Shadow, bez Mega w Pokemon Go. Nawet jest lepszy w tej chwili na chwilę obecną, póki nie mamy Eternatusa, bo Eternatus też ma potężne statystyki, ale nie wiadomo jakie będzie miał ataki. Ale Nihilego, mając atak Acid i Sludge Bomb, staje się najsilniejszym Pokemonem Pokemon Go na chwilę obecną. W końcu mamy Pokemona, którego można używać na rajdy. I musieliśmy czekać nawet aż do GoFestu, żeby tak się stało. No nie, mam Pidowa i mam Wailmera. Dwa shiny z dwóch dni. <laughs> To jest żałosne. Ale jakiej zetki? Wiem, że zetki, no to tak, trafiłem, jak widzicie, Majmika czterdzieści dwa, e, tutaj naszą Czarną Wdowę oraz Vigorofa, rank pięć. Także jak tylko mam możliwość, to na ekranie wam pokażę, jakie trafimy się sztuki podczas GoFestu, ale ja sobie to odbiję, ja sobie to odbiję na potęgę, będę walczył na Berlinie, na GoFestie, żeby tam sobie nafarmić tyle, ile mogę shiny. Jakie są wasze odczucia po tym GoFestie? Ale napiszcie nie tylko, że nie trafiliście shiny, nie trafiliście, e, nie wiem, setki, tylko ogólnie jak wam się grało. Zróbmy tak, w komentarzu napiszcie pierwsza ocena własnego eventu, jak ja stworzyłem sobie event, czyli wiesz, gdzie poszedłeś i, i było dużo spawnów, cieszyłeś się, była pogoda i tak dalej.
Druga ocena, rozgrywka, czyli lagi, nie lagi, słabość spawnów, problemy z grą i tak dalej. I trzecia, ilość shiny. Taka ocena, jeśli, jeśli to oczywiście ktoś dotrwał do końca odcinka, to napiszcie mi po prostu. U mnie to jest ocena subiektywna. Ja, moja, moja ocena się w ogóle nie liczy, od razu wam mówię. Moja ocena się nie liczy, bo ja nie grałem praktycznie wcale. To, co ja zdobyłem, to jest tak naprawdę wybiórcze. <laughs> Tak byśmy po prostu, nie wiem, włączyli gocze na normalny, normalny dzień i o, wpadł shiny. <laughs> Na takiej zasadzie. Serio. Więc yy, ja czekam na wasze o, o, opinie, komentarze. A ode mnie to było na tyle. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się, do zobaczenia. E, I hej!